Nad Jeziorem Tarnobrzeskim odbyła się już piąta edycja zawodów triatlonowych dla dzieci. Impreza Triathlon Kids w tym roku zgromadziła około 40 uczestników. Śmiałków podzielono na kategorie wiekowe, by dostosować trasę oraz poziom wyzwania do umiejętności i możliwości. Jak w tym roku przebiegała rywalizacja? Głównym organizatorem zawodów była Tarnobrzeska Szkoła Pływania Aquaswim. Choć na co dzień numerem jeden jest tu pływanie, to kilka lat temu postanowiono przygotować dodatkowe wyzwanie. Triatlon to połączenie pływania, jazdy na rowerze oraz biegania. To trzy zupełnie inne dyscypliny, a sam udział w zawodach wymaga sporych umiejętności.
Mamy piątą edycję Triathlon Kids dla dzieci. W tym roku zgłosiło się około 40, no w sumie 44 zawodników. Mamy tam jakieś sytuacje losowe, że niestety nie dotarli niektórzy do nas, więc finalnie no, zobaczymy tak naprawdę już przy zakończeniu imprezy, ale frekwencja dopisała jak co roku, bo dlatego, że co roku nastawiamy się na tą liczbę około 50 osób. Jak coś się sprawdza, to się tego trzymamy. Tutaj nic nie zmieniliśmy, zasady są te same. Już w zeszłym roku poszerzyliśmy kategorię Junior 1 o dzieci młodsze niż trzecia, czwarta klasa, więc tego się trzymamy. Trasy są te same, miejsce jest to samo i nawet uczestników niektórych mamy również tych samych od 5 lat.
Skupiamy się w głównej mierze na nauce i doskonaleniu pływania naszych tarnobrzeskich uczniów, dzieciaków. Natomiast wszyscy jesteśmy tak naprawdę nauczycielami wychowania fizycznego, co przekłada się na to, że mamy różne pomysły sportowe i jednym z nich było właśnie to, żeby połączyć dyscyplinę, którą się zajmujemy, czyli pływanie, z innymi, bieganiem, rowerem i wyszło pięknie, bo zorganizowaliśmy triatlon.
Tradycyjnie nim młodzi uczestnicy rozpoczęli rywalizację, była rozgrzewka oraz wspólne przejście i dokładne omówienie trasy. Zawodniczkom i zawodnikom kibicowali ich rodzice, rodzeństwo oraz znajomi. Jaki dystans musieli pokonać uczestnicy?
Zaczynają dzieci od pływania i tutaj mamy dystans 20 metrów i 40 metrów. 20 metrów pokonuje kategoria Junior 1 i Junior 2, natomiast Junior 3 około 40 metrów. Później przechodzą na strefę rowerową. Tam mamy w Junior 1 kategorii najkrótszy dystans, to jest około 500 metrów rowerem i około 500 metrów biegiem. Natomiast kategoria Junior 2 ma dystans kilometr rowerkiem, kilometr biegiem, natomiast Junior 3 już troszkę więcej rowerem, bo 2 kilometry, ale bieg mają po kilometrze.
W triatlonie nigdy nie uczestniczyłem, oczywiście pływałem, natomiast nie łączyłem tego, ale bardzo się cieszę z tej inicjatywy. Ogólnie propagowanie sportu i szerzenie tego ducha sportowego wśród młodzieży jest dla mnie bardzo ważne i zawsze, jak będę tylko mógł, to takie wydarzenia, takie imprezy będę starał się wspierać.
Dla wielu uczestników była to już kolejna okazja, by zmierzyć się nad Jeziorem Tarnobrzeskim.
Największe emocje tradycyjnie towarzyszyły tym, którzy startowali po raz pierwszy. W sumie większość uczestników to dzieci i młodzież z roczników 2010-2015. W tym roku najmłodszym uczestnikiem zawodów był pięcioletni Nikodem Biskup z miejscowości Przyszów. Na starcie stanął także jego 2 lata starszy brat Gabriel, który już w zeszłym roku ukończył zawody.
Nikoś w maju skończył 5 lat, <laughs> także no ogólnie dał radę. Jeździ rowerem, biega, dużo, dużo już ma ukończonych zawodów biegowych, kilka pucharów. Jeździ na rowerze, no z pływaniem jest troszeczkę najsłabiej jeszcze, ale daje radę. No jest bardzo ważny u nas w rodzinie sport. Ja czynnie uprawiam triatlon, no i chłopcy też im się podoba ten sport, też chcą startować, a jeżeli chcą, no to ja robię wszystko, żeby startowali, jeżeli mogą. To jest zdecydowanie jedna z nielicznych w tym regionie imprez, tak.
Przynajmniej my oficjalnie nie słyszeliśmy, żeby ktoś inny wpadł na taki pomysł, zorganizował i przeprowadził taką imprezę triatlon dla dzieci, więc tym bardziej się cieszymy, że jakąś taką nową, fajną imprezę wymyśliliśmy, a poza tym piękne walory naszego jeziora możemy tutaj propagować. Zapraszamy wszystkich, nie tylko Tarnobrzeżan, ale i z okolicy. Mamy z Nowej Dęby zawsze startujących, z Sokołowa Małopolskiego. W tym roku nawet mamy zgłoszenie z Sosnowca, proszę sobie wyobrazić, więc na pewno tutaj nasze te rejony i organizacja tej imprezy pomagają w tym, żeby promować nasz region tutaj Tarnobrzeg.
Rywalizacja była zacięta, ale podstawowym celem było ukończenie zawodów. Na mecie na każdego czekał medal oraz dyplom. Były także nagrody, o które zadbał Urząd Miasta Tarnobrzega oraz wielu sponsorów. Dodatkowo każdy otrzymał pakiet startowy, w którym była m.in. pamiątkowa koszulka.
Bardzo lubię uprawiać sport, a najbardziej lubię z tego wszystkiego pływanie. Najtrudniejsze dla mnie było bieganie, a najłatwiejsze rower.
Dałem z siebie wszystko, tyle ile mogłem. Jak pamiętam, jak startowałem pierwszy raz, to było ciężko, znacznie ciężej niż teraz. No a teraz, bo ja trenuję na co dzień w klubie pływackim Kasztan Mielec w Mielcu. Dzięki przygotowaniom trenerów jest wytrzymałość większa, no i też jest większa siła, jest lepiej to wytrzymać. No.
Dzisiaj wszystkie mięśnie pracują, naprawdę kto nie wie, że tak powiem, jaki jest to wysiłek, to niech sobie spróbuje tak poza zawodami, poza kamerami przepłynąć, przejechać rowerem i pobiec na koniec. Jakiś dystans wyznaczony przez siebie, naprawdę jest to wysiłek. Tym bardziej szacunek dla tych uczestników, że chcą i są chętni.